No proszę, no proszę.
Dobrze, żarciuchu, ty.
Moje kochane słoneczko, no taka ty laleczka, no już nie, no przecież chcę cię pogłaskać, głupota jedna.
Mm.
Czy ona za dużo nie je, Mariola, na raz?
Nie znam się.
Naje się trochę i zrobimy jej przerwę, no. No nie.
Aż, aż, aż drugi raz spadnie.
Dla potrzeb filmu.
To się na mnie spojrzała.
Boże, jaka pazerna.
Ojej, no to głodna jest,
Jakie
No głodna
nie?
dobre.
A może ona siły
jest, no.
Tego ona od wczoraj może jest.
nie?
Hmm.
Na dole.
Daj ten kawałek skóry, co tam masz też.
Taki wielki?
Właśnie, no pewnie.
Nie, ale nie taki wielki, Mariola.
No. Prze przekrój go najwyżej na pół.
No.
Raczej urwałam.
Ja to się tylko boję o te koty, słuchajcie, naprawdę. Może ją zamknąć w tym magazynie na noc.
No właśnie, trochę ruchliwa jest.
Bo nam tutaj niedaleko patrzyłaś przez to, jak nam fruwała. Łukasz ją w końcu na samochodzie jeszcze już galancie fruwa.
Tak, już teraz, teraz już dobrze fruwa. Bo wczoraj, wczoraj tylko takie skoki robiła.
Ale gdzie ona, Panie Łukaszu, na tym samochodzie się zatrzyma?
No teraz.
Ta, na tym samochodzie.
A nie rozbiła się, tylko po prostu...
Nie, nie, usiadła sobie na klamce.
Przyczepiła się.
A dlaczego ona nie siada na, tylko tak się przykleja jak, jak nietoperz?
Gedeon znowu jest. Nie wiem, skrzydła rozkłada tak.
Nie, ciekawe.
No dobra, jeszcze tylko kawałeczek tu jej damy.
Mm, pani kroi teraz tam.
Resztę zostawimy na drugi raz.
To do lodówki do Andrzeja może wrzuć.
Aż do następnego razu jak spadnie.
No właśnie, wrzucę.
No.
W poniedziałek mnie nie ma, to słuchajcie, w razie czego w poniedziałek ją trzeba tym skrzydełkiem.
Mnie też.
Łukasz, ty jesteś też, czy nie ma?
Mhm. A nie, w poniedziałek mnie nie ma.
No bo my wszyscy odbieramy pewnie.
A, bo ja też, no.
No.
Gdzie to się odbiera?
Gdzieś z tym dziobem, gdzie? Gdzie?
Śliczna. Mm. Szybciej krój.
Może się chce
No, chcę zobaczyć? Dawaj.